Cześć siemano, witam cię serdecznie, ja jestem PatAndSon i zapraszam cię na mój kanał, na moją serię Weekend na Farmie. Ojej, mnie prawie. Przyłapałeś mnie właśnie, jak maszeruję sobie do Franka, do sklepu. Po drodze przypomnę tobie mój apel do moich widzów odnośnie łapek czy komentarzy, to wiecie co robić. Ja mój apel wynoszę troszkę wyżej. Ja proszę ciebie, żebyś podał dalej. Takie hasło podaj dalej, czyli wyślij link znajomym, udostępnij na Facebooku, podziel się po prostu z innymi tym filmem, żeby pokazać, że istnieje ktoś taki jak PatAndSon. Doszliśmy do Franka. Witam panie Franku, dzień dobry. Dzień dobry. Po co ja tu przyszedłem? No i wszedłem i wam nie pokazałem. Otóż ja tutaj przyszedłem, gdyż ponieważ, bo sprzedajemy sprzęty. Sprzedajemy walterkę i sprzedajemy przyczepkę. Więc panie Franku, pohandlujemy trochę. Może najpierw przed sprzedażą trochę go podpicujmy, naprawmy, tak. Tak jest. I teraz go sprzedajmy, zawsze parę groszy więcej. Czy chcesz sprzedać? Tak, oczywiście chcę sprzedać, panie Franku. Przyczepka ma bardzo dobrą cenę. Naprawdę umyjemy ją, dosłownie 15 euro. Myjemy ją, ona jest prawie jak nowa. Nówka nieśmigana, ledwo używana, więc sprzedajemy. Chcesz sprzedać? Tak jest, panie Franku, oczywiście, że sprzedajemy. Dziękuję. Panie Franku, teraz momencik, ja tylko jeszcze pójdę po przelew, odebrać przelewy. Mój drogi widzu, jest taka sprawa, otóż pomiędzy odcinkami ja niestety poszedłem trochę dorobić. Dorobić trochę, bo zbliża się termin siewów, tak? Nasiona, nawozy, no trzeba to pokupić. I pojechałem, miałem trochę nawozu płynnego jeszcze, o jak widzisz tam za oknem w beczce mi zostało trochę. Pojechałem do sąsiadów popryskać po prostu im pola i jest do odebrania kasa. Proszę bardzo. 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 sąsiadom pomogłem, ponawoziłem im trochę pola.
I troszkę dorobiłem, troszkę sprzedałem. I wiecie co? Bo jest jeszcze plan, wiecie? Jest jeszcze plan, jeszcze wejdźmy. Weźmy malutki kredycik. Kredycik, bo no niestety nie mam już z czego zarabiać. Patrzcie, ja już mam wszystko sprzedane. A właśnie, zapomniałbym. Poza misjami sprzedałem jeszcze posiadane 22 tony jęczmienia. Po 700 euro za tonę było. No tam prawie 16 tysięcy dostaliśmy. Troszkę poinwestowaliśmy, także wejdźmy tutaj jeszcze raz. Weźmy pożyczkę. No myślę, że 10 tysięcy. Niewielka pożyczka, szybko spłacimy. Ja tam myślę pojadę jeszcze trochę ponawozić u sąsiadów, żeby te 10 tysięcy zarobić, ale to gdzieś tam, jakby to powiedzieć, poza kadrami, nie? Rozumiecie, wiecie. Dobra, panie Franku, ja sprzedałem panu Walterkę, ale ja bym potrzebował czymś do domu wrócić. No to wracamy. I wracamy, czym my tu wracamy? Tak, właśnie, jest tutaj, jest, mamy go. Massey Ferguson. Dlaczego taka decyzja, dlaczego taka zmiana? Sprzedaliśmy 110-konną Waltrę, która no niestety jest za mała. Mam sprzęty, chciałbym pracować na dwa ciągniki, trochę wynająć jakiegoś traktorzystę, żeby trochę popracował moimi sprzętami. Ale moje sprzęty mają właśnie po 130, 140 koni wymaganych, 110 i ta Walterka była troszeczkę za słaba. Ja biorę Masejka 130 koni od razu zcipowanego. Od razu ustawiamy szerokie obciążniki, ponieważ przyda nam się to do pracy, w którą zaraz pójdzie. O zarazu konsolę ładowacza i od razu GPS-a 118, 119, jak najbardziej kupujemy. Tak jest. Ok. Dobra. Ile 500 nam zostało? Nie, nie, nie. Musimy jeszcze niestety wejść tutaj szybko w Laptopixa naszego. Wchodzimy tutaj w naszego Laptopixa i jeszcze kredyciku dobierzemy, bo jak nam pracownik zawoła, kurde, dejżesz wypłatę, to nie będzie z czego mu zapłacić. Stoi piękny, ale nie będziemy tutaj długo się przyglądać, poprzyglądamy się później. Trzeba niestety... Ruszyła maszyna, piękna. No to już jest troszkę chyba wyższa klasa niż ta mała Walterka. Dobra, pooglądamy sobie później, bo na razie nie ma czasa. Bum, bum. O, fajnie, że słupek jest, akurat nic nie widać. O, Franek.
Zdzichu petarda. A jak wiecie, wychylić... Ulala, ulala, te coś tu chyba z tymi. Ulala. Kurde, jak to delikatnie wszystko chodzi w tym nowym sprzęcie. Rzucam, ja tu siły używam jak w tej walce, a tutaj kurde leciutko i mnie lotą po całej drodze. No szok. A jeny, już wiem, czegoś nie kupiłem, ale trudno. Dobra, poza waszą widownią jeszcze coś zrobiłem. A mianowicie zaraz zobaczycie. Dokonałem zakupu. Troszkę dużo, niedużo mnie to kosztowało. Dobra, skręcamy sobie. Cyk. Aj, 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 to przytrzemy zaraz. No ale to delikatnie, proszę bardzo. Jest i właśnie. Spójrzcie sobie z górnej kamery. O, kierunek? Z górnej kamery lotu ptaka. Otóż, zobaczcie, kupiłem, postawiłem. Stała tutaj szopa taka stara, nie wiem czy wiecie. Znalazł się kolekcjoner. Mam szczęście na kolekcjonerów, no nie ma to tamto. Żeby taką starą szopę sobie zabrać do siebie. W zamian za to zapłacił mi, w sumie zapłacił mi tam jakieś niewielkie grosze. Postawiłem tu budynek. Kupiłem komplet kluczy, mamy warsztat. Mamy stację benzynową. Jakiś tam zbiorniczek, tylko chłopaki tutaj jeszcze muszą węże popodpinać, pociągnąć wszystkie rurociągi i mamy karszera. Czyli oczywiście sprzęt umyjemy, naprawimy, będzie grało i buczało. I teraz lecimy na pracę jakiemuś tam Kazikowi damy tutaj popracować, a my sobie naszym fędziorem pojedziemy w następne prace. W dzisiejszym odcinku prace pożniwne, uprawne. Czy ja wam wszystko przekazałem, tak sobie myślę? Chyba tak, no bo no za wiele nie porobiłem. Oczywiście pouprawiałem wszystkie te pola, co trzeba było zwapnować, to zwapnowałem, co trzeba było uprawić, to uprawiłem. Zostało mi tu jedno ostatnie pole, o... Cyk, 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 troszkę po krzakach, ale ja tam uważam, że sprzęt do pracy to jest sprzęt do pracy, a nie sprzęt w gablotę. Prędzej czy później i tak on się porysuje, a poza tym jest to rzecz nabyta.
Dobra, zapinaj. I. Myślę, że Masejek sobie świetnie tu z tym poradzi. Ja niestety polecę z trochę i tutaj sobie damy. Kogo my tu mamy? Ej, dziołcha! Nie ma to tamto. Dobra, a my szybciutko wzywamy taksóweczkę i wsiadamy do Fędziora, który stoi na stacji. Stoi na stacji lokomotywa, ciężka, ogromna, tankuje paliwa. Tankujemy, bo tutaj trochę Saharę zobaczył bak. Dobra, i w pole, w pole. Oczywiście teraz już będziemy mieli swoją stację, ale tak jak mówiłem, chłopaki tam jeszcze muszą popodpinać kable. Oj! Co on? Pojedy, obciążnik. Nie ten przycisk. Nie ten guzik. Co z tym? Co tu się dzieje? Ogólnie zauważyłem jakieś dziwne lagi na farmingu. Nie wiem, z czego to się biorą. Czy to przyszło z jakąś ostatnią aktualizacją, czy z czym, ale jest lipa. Niestety jest lipa. To tu Dagmara, tak? Dagmara u nas tutaj. Oczywiście pola są już połączone. Pola są połączone. Te, które powinny być. Wszystko będziecie w międzyczasie oglądać na kolejnych moich odcinkach, na które już teraz serdecznie Was zapraszam. Tam oczywiście będziemy co jakiś czas pracować na innych polach i tam będziecie mogli obserwować, jak te pola są połączone, potworzone. Mogę Wam zdradzić, że z całego areału, który posiadam, powstało 8 pól.
8 pól powstało. Tak jest. Są to pola od hektara do 2 hektara bodajże. Z tego co pamiętam, bo sobie sprawdzałem. Tutaj już stoi nasza wapniareczka, nasz rozrzutnik, ponieważ to pole jedno tutaj wymaga wapna, więc to wapno będziemy sobie, przepraszam Was najmocniej, zapomniałem tutaj wyciszyć. Dobra, załączamy GPS-a. Ustawiamy GPS-a, wybieramy nasz program Wapno 12. Czy jest dobrze ustawiony? Słabo jest ustawiony, więc wapno 12 na szybko przesuwamy, ustawiamy. Tu oczywiście ten zaorany pasek też trzeba wywapnować, bo to były miedze. No jak widzicie, były tutaj 4 pola. Od razu tutaj z lotu ptaka. Proszę bardzo, są połączone. Na środku tylko to jedno drzewo, które jest przed nami. Pewnie cały efekt tego też pola będzie widoczny. Nie, dopiero po zasiewie, jak już faktycznie te pola nabiorą jednolitej struktury, wtedy też będziemy mogli zaobserwować, jak to wszystko wygląda. Drzew oczywiście nie wycinałem, jak dla mnie dodają uroku i utrudniają troszeczkę tą rozgrywkę. Pasów tych, które były zaorane, one wymagają oczywiście wapna, ale nie będę tego stosował, na takie paski z wapnem jechał nie będę. No strasznie, jestem ciekawy, czy wy to na filmie będziecie też widzieć te lagi takie straszne. Okej. Ja to jestem, jakby to powiedzieć, młody rolnik, oczywiście z innowacji typu GPS jak najbardziej korzystam. Po to to wymyślili i wynaleźli, żeby z tego korzystać.
Tu, żeby sąsiadowi, bo to już wygląda wałowane siane, żeby mu tu nie wjeżdżać, nie ujeżdżać. Zrobimy tu sobie jakiś tam poprzeczniaczek. Ła. No strasznie to idzie. Co tu się dzieje ostatnio? Tutaj jeszcze lepiej. Hamuj, żeż ty. Twoja. No tu zaraz sobie też pojedziemy. Także, no tak jak mówię, pomiędzy odcinkami oczywiście co trzeba było, to było zaorane, zakultywowane, znaczy do orki zostało właśnie to, co tam Dagmara jedzie. I to tutaj pole, które no to zostawiłem jako ostatnie, żebyście też mogli, jakby to powiedzieć, skorzystać z tego, zobaczyć, jak to u mnie na gospodarce wygląda. Jest tu akurat właśnie fajny przypadek pola, którego kawałek trzeba zwapnować i będzie trzeba to na pewno tu będziemy tak, zasiew już tu mam ustalony, zasiew już mam zaplanowany, nasiona już pokupione. Znaczy za nasiona mam już zapłacone, pokupione, za nasiona mam już zapłacone, zasiewy pozaplanowywane i wiem, że tu na tym polu będziemy siać naszym Wanderstatem z... Dobra, to już mamy tutaj, ale lagi. Tutaj na tym polu będziemy naszym Wanderstatem siać, który jak wiecie, bądź nie wiecie, oj nie to, oj nie to, wyłączmy nawigację na razie, który ma bronę uprawową siewną, tak? Chyba tak dobrze to się nazywa. Bronę uprawową ma. Czyli tego ścierniska tutaj po zbożach no nie będziemy, bo to sobie spokojnie siewnik ogarnie. My tylko przyjedziemy pozbyć się, wymieszać z ziemią trochę tą bawełnę. Ponieważ bawełny, jak wiecie, zbierać nie będę. Sprzedać już nie mamy co, niestety do następnego sezonu, do następnych żniw. Trzeba będzie albo pojeżdżać trochę u sąsiadów, popracować, albo ciułać i kulać. Dobra, wjeżdżamy sobie. Oj, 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 Franka nie przejedzie. Blać. Dobra, czego trąbisz? Nie widzisz, że tu się ze sprzętem jedzie? Jak to laguje? Co tu się dzieje? Ciekawe, czy wy to też na filmiku będziecie widzieli. No strasznie, a najlepsze jest to, że nie wiadomo czemu. Czy tu coś z jakąś aktualizacją przyszło? Czy laptopixa coś boli? Dobra, ogólnie jest sprawa tak wygląda, że sprzęt tu rozepniemy. Wysiądziemy, otworzymy sobie. O, jest nasz sprzęcik, drugi. I będziemy tutaj talerzować. Oczywiście tam z tego rozrzutnika to wapno tam wygrzebię tą resztę, spaletuję, odłożę na bok na przyszły rok. Cały ten rozrzutnik umyjemy. O. Już możemy skorzystać od razu z naszego warsztatu.
Bo widzę, ciągnik też... Noż ty! Ciągnik widzę też jest popsuty. Dobra. Myć się. Naprawiamy. Naprawiamy. A obciążnik? Nikt nie widział? O! Obciążnik trzeba było chyba dociążyć albo nie wiem, odrdzewić i pomalować. Jest, wie co z tym obciążnikiem, że on się psuje. Ale się psuje. Odświeżyliśmy. Myć sprzętu nie będziemy, bo i tak jedziemy w pole. Tempomat. Od razu możemy sobie nawigację przestawić na brony 5 metrów w naszym komputerku. Ładnie tam widzę. Dagmarka. Idzie. Oj, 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 bo mnie znosi. Ty, Dagmara, co to tylko do połowy? Ach, bo tu pas. Żeś Dagmara teraz odwaliła lipę. Dobra. Dagmara. Ulala. Widzę, Dagmara odwaliła lipę. Ulala, la, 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 la. Ula. Noż ty, twoja mać. O nie. Ale nie ma to tamto. Filmy są jakie są, u mnie są nagrywane na żywca. Co się dzieje, to widzicie. Dobra, rozkładamy już sprzęcik tutaj, niech nam się siłowniki poprostują. Zobaczmy.
No. Chyba tu trochę trzeba przesunąć. Chyba z górnej kamery będzie lepiej widać. No dobrze jest, dobra. Oj. Nie to. Dobra, skręcamy. Upapa. Upa, panie. Idzie. Idzie maszyna. Miel to, miel. Trzeba tą bawełnę tu, chwasty, bawełna, tu wszystko jest. Trzeba to wszystko zlikwidować, skasować. O jeny, pracownik nam tu 300 300, ty Dagmara, ty tania nie jesteś, widzę. 300 za robotę, która i tak mi się nie podoba? Bo lipę walisz jakąś w poprzek do połowy. No ale dobra, no co zrobi, to zrobi. Resztę ją później zwolnimy, weźmiemy kogoś innego na drugi kawałek, może będzie to trochę lepiej dziorgało. No i żeby was tutaj... Żeby was tutaj za dużo nie zanudzać, wiecie już, jak się działa u mnie, jak idzie robota. W tym momencie ja wam podziękuję za uwagę. Zapraszam na kolejny odcinek, na który już jest plan, już jest przygotowanie i będzie ciekawie. Zapraszam serdecznie już niebawem na mój kanał. A na ten moment dziękuję Tobie bardzo, trzymaj się i pamiętaj, podaj dalej. Cześć!